Cześć, ja jestem Aneta i dziś będziemy mówić o symbolice węża. Jest to druga część. Pierwsza część była o wężu, labiryncie i spirali i tam mówiłam głównie o tym labiryncie i spirali. W tej części będę mówić o wężu i ja Wam serdecznie polecam obejrzenie tamtej części, bo się świetnie pokrywają. Co do kolejnych odcinków, takie małe ogłoszenie, zanim jeszcze przejdę do węża. Ja Wam obiecałam jakiś czas temu, że na tysiąc obserwatorów opowiem Wam coś o sobie. No tylko tak mówić o sobie, ja nie wiem, co ja mam Wam mówić o sobie, szczerze mówiąc. A i tak muszę nagrać odcinek najczęściej zadawane pytania, więc słuchajcie, jak chcecie o mnie coś wiedzieć poza primą materią, no to możecie zadać pytanie w komentarzach. Jeśli uznam je za zbyt, zbyt osobiste, to po prostu nie odpowiem. Zanim zaczniemy omawiać symbol węża, chciałabym, żebyśmy wszyscy się zastanowili, co na temat symbolu węża podpowiadają nam nasze programy, jak zostaliśmy zaprogramowani. No i ja Wam mogę powiedzieć, co ja uważam. No ja czuję co? No zwodziciel, szatan, jakieś oślizgłe zwierzę, przebiegłe zwierzę. No nie są to pozytywne skojarzenia. Zaskoczę Was tym, jak będę opowiadać później o kulturach z całego świata, wierzenia, wierzeniach z całego świata tak naprawdę, które mówią o tym, że ludzie w dawnych czasach widzieli ten symbol neutralnie, a wręcz pozytywnie. Nasi przodkowie ze wszystkich kultur, z całego świata, ze wszystkich wierzeń uznawali symbol węża jako symbol reinkarnacji i takiego wzrostu duchowego poprzez tą reinkarnację. Widzieli go jako zmianę, taką zmianą na lepsze, tak jak wąż zrzuca z siebie starą skórę. No, a dla nas jest to coś odpychającego, jest to symbol szatana. I dziś zastanowimy się, dlaczego tak jest. Czy Gilgamesza Państwo znają? Czy Gilgamesza Państwo czytali? Dokładnie mówię tu o eposach o Gilgameszu. Słuchajcie, warto to przeczytać, ponieważ jest to trzecia co do starości historia znaleziona na tablicach, wyryta, wyryte pismo klinowe, czyli wiemy, że to już ziemię Mezopotamii, starożytny Sumer. Datuje się to dzieło, nie wiem, czy mogę mówić na to dzieło, tak będę mówić, no, ale jakby coś to mnie poprawcie, na rok dwa tysiące setny przed naszą erą. Słuchajcie, nie mamy, nie mamy wymówek, bo jest również wersja polska tej historii, a spisał, ja tu Was zupełnie zaskoczę, profesor Antoni Tronina, który jest księdzem. Księdzem, teologiem, no oby więcej takich księży z otwartym umysłem Kościół miał. Gilgamesz był władcą miasta Uruk, niektórzy mówią Unuk.
Czyli wiemy, że już chodzi o Sumer. I on miał być w jednej trzeciej człowiekiem i w dwóch trzecich Bogiem. No to, czyli tak jak każdy z nas. Ciało jest ludzkie, ta nasza boskość, wewnętrzna mądrość, no są boskie, jakby nie patrzeć. Czyli można go przyjąć, że był symbolem tak, tak człowieka, jak dla nas jest symbolem człowieka Jezus. I same te eposy o Gilgameszu można porównać również do Biblii, bo z jakiejś przyczyny przez setki lat były one tłumaczone na różne języki starożytne. Były one znajdowane lekko zmienione, lekko poprawione w różnych innych językach, czyli tak samo jak Biblia jest tłumaczona na różne języki, w niektórych y, momentach w czasie jest troszkę zmieniana. No i choćby po to warto to przeczytać. Ale co mają eposy do węża? Ano to, że już te dwa tysiące lat przed naszą erą ludzie używali symbolu węża i widzieli go w ten sposób, w jaki dziś widzą go alchemicy. To jest niesamowite. No bo co się wydarzyło? No Gilgamesz chciał być nieśmiertelny, czyli tak jakby alchemicy powiedzieli, szukał przepisu na kamień filozoficzny. No to gdzie poszedł? Poszedł do ludzi, którzy mają wiedzę. Ja lubię mówić, że to byli alchemicy, ale w tych eposach byli po prostu inaczej napisani. No ale to wygląda tak, że oni byli faktycznie tymi alchemikami już te dwa tysiące lat przed naszą erą. No i co? No i okazało się, że Gilgamesz niestety nie przeszedł testów, żeby dostać przepis na nieśmiertelność. No ale słuchajcie, alchemicy nigdy was z pustymi rękami nie zostawią. No i zrobili to, co ja bym zrobiła, co by zrobili inni alchemicy w dzisiejszych czasach, czyli polecili Gilgameszowi magię. Magia jest fajna dla ludzi, którzy właśnie nie są gotowi jeszcze na głęboką duchową alchemię, no ale dla Gilgamesz to było spoko. Więc alchemicy mu powiedzieli, jaką ma znaleźć roślinę, jak, gdzie mają zerwać, no i potem mają spożyć. No ale Gilgamesz, no to był człowiek jak każdy z nas. Zerwał tą roślinę i zamiast ją od razu spożyć, to on ją sobie położył na brzegu i poszedł pływać. No i przyszedł wąż. I wąż mu zeżarł tą roślinę i tyle miał po nieśmiertelności. Słuchajcie, jaki jest morał z tej historii? Morał z tej historii jest taki, że Gilgameszu, człowieku, ty, ten człowieku, te ciało, nie może być nieśmiertelne tu na ziemi. Nieśmiertelność jest gdzie indziej. A gdzie jest ta nieśmiertelność? Patrz na węża. No i patrzyli na węża. Sumeryjczycy, Babilończycy, starożytny Egipt, Indie, również aborygeni mieli swojego tęczowego węża. A czemu tęczowy, to będę mówić jeszcze w dzisiejszym odcinku.
Słuchajcie, Sumerowie mieli takiego swojego boga. Ciężko mi to nazwać bóstwem. Mi się wydaje, że oni również zdawali sobie sprawę, że to nie jest wcale bóstwo, takie jakaś personifikacja Boga, że to raczej jest energia. Nazywali go Ningishzida. I zazwyczaj był przedstawiony jako przeplatające się węże, rzadziej jako jakaś postać z gadzią głową, dlatego że pamiętajmy, że my po polsku mówimy wąż, ale inne kultury nie mówią na przykład o, po angielsku nie mówi się snake, jeśli chodzi o symbol węża, tylko mówi się serpent. A serpent może być wężem, ale ogólnie może by to być każda inna gadzina, może to być jaszczurka, może by to być smok. Więc pamiętajmy, że ten wąż to jest po polsku, a tak naprawdę w innych językach to chodzi o gadzinę każdego innego rodzaju. Teraz na ekranie widzicie wazę dedykowaną temu bóstwu, datowaną na dwudziesty pierwszy wiek przed naszą erą, czyli te same czasy, kiedy powstały eposy o Gilgameszu. Samo imię Ningishzida oznacza Pan Świętego Drzewa, co jest bardzo ciekawe, dlatego że inne kultury na tego węża mówią pani, że to jest matka, że to jest żeńska energia, natomiast Sumerowie mówili pan. Ale pamiętajmy, że język Sumerów jest to pierwszy język napisany w piśmie, czyli te pismo klinowe, który przez nas współczesnych ludzi został rozszyfrowany, że to jest najstarsze pismo, które zostało przy-, przez nas rozszyfrowane. Bardzo możliwe, że po prostu odczytaliśmy to źle i faktycznie chodziło o żeńską energię, tak jak w innych kulturach. No, no chyba że jest coś, czego nie wiemy. Sumerowie może wiedzieli coś, czego my nie wiemy. Jakkolwiek inne kultury uznają węża za energię żeńską. No słuchajcie, pewnie wy pewnie czujecie, że wy już widzieliście ten symbol wielokrotnie. No oczywiście, spójrzmy na kaduceusz, czyli to jest laska Hermesa, zwanego również Merkurym, i on właśnie za pomocą tej laski prowadził dusze ludzkie w zaświaty, ponieważ Merkury jest połączeniem między tym, co boskie, a tym, co ludzkie, między no, ziemią a niebem. Czyli również tutaj widzimy ten symbol przejścia, który jest charakterystyczny dla symbolu węża. Jak ktoś z Was bardziej siedzi w Wedach, no to na pewno mu się przypomina kundalini, czyli te dwa węże przeplatające się ze sobą, tak wzdłuż kręgosłupa, przecinające czakry. Energia kundalini to jest również żeńska energia, nazywa się ją również boską matką.
Zwróćcie uwagę, gdzie ta energia się zaczyna w nas, a gdzie się kończy. Zaczyna się tam, gdzie są elementy nasze rozrodcze, narządy rozrodcze, a prowadzi prosto do szyszynki po naszym kręgosłupie. Taka ciekawostka, alchemicy, kiedy alchemikowi powiesz, gdzie jest twoja różdżka na przykład i bez żadnych sprośnych tutaj skojarzeń, bo wy jesteście, ja was już trochę znam, <laughs> to alchemik wam powie, że różdżką alchemika jest jego kręgosłup. Taka ciekawostka, ponieważ alchemicy nie szukają na zewnątrz, tylko szukają wewnątrz rozwiązań. Tu mamy kundalini pnącą się po kręgosłupie. Zauważmy, czym jest ta żeńska energia. To jest kreatywność, to jest płodność, to jest taka żywotność również. No, zwróćmy uwagę jeszcze na jeszcze jedną rzecz. Bardzo charakterystyczną dla tych węży i dla praktycznie wszystkich wierzeń kultur. Zwróćcie uwagę na te siedem stopni, te siedem czakr. No, w alchemii również mamy siedem stopni w magnum opus, czyli w tej wielkiej pracy do przejścia. Jeśli zobaczycie węże, które się przeplatają, gdzie nie ma tych siedmiu stopni, tych siedmiu przekrzyżowań, to znaczy, to alchemik tego nie robił, że to, to jest bez znaczenia. Siedem i zwróćcie uwagę na te kolory. No i dlaczego tak? Dlaczego węże w każdym wierzeniu, w każdej religii to samo znaczenie, bardzo często pokazując się jako przeplatane, jest ten kręgosłup, często mówi się, że to nie jest yy, kręgosłup, tylko jest laska, na przykład była też laska Mojżesza. Mówi się na to, że jest to również drzewo, czasem jest to drzewo poznania dobra i zła, czasem jest to drzewo życia. Axis Mundi, oś, oś wszechświata, o której zaraz będę też mówić. No dlatego jest to tak, bo to jest jedno i to samo, to jest dokładnie ta sama wiedza. Dlatego ja Wam mówię, dla mnie to Wy możecie sobie wierzyć i w potwora spaghetti, o ile tam jest siedem kroków do rozwoju, o ile on wspomina o pójściu do boskości, o takiej duchowości, rozwoju duchowym. I to w ogóle nie wyklucza religii chrześcijańskich czy, czy, czy innych, dlatego że jak się dobrze wczytacie w święte księgi, Biblia, Koran, cokolwiek chcecie czytać, tam jest to wszystko tak samo opisane, tylko po prostu jest troszkę, troszkę bardziej skomplikowane, nie jest tak jasno powiedziane. No i co? Dlaczego dwa węże? Dlaczego nie jeden wąż? Bo czasem jest dwa węże, czasem jeden wąż. No dlaczego dwa węże? No bo na świecie mamy, na ziemi mamy dualizm i dopóki nie jesteś osobą oświeconą, no to widzisz ten dualizm. Widzisz, że jest i dobro, i zło, i czarne, i białe, a wiemy z siedmiu praw wszechświata, że w momencie, kiedy Jesteś oświecony, doznajesz oświecenia takiego najwyższego duchowego, to ty już nie widzisz dobra i zła, ty widzisz, że to wszystko ma jedno źródło, wszystko jest jednością i dlatego, jak widzicie jednego węża, jest to symbol już tego oświecenia. Jak są dwa węże, to to kogoś, kto zmierza do tego oświecenia. Spójrzmy jeszcze raz na te siedem kolorów. Ja tak tajemniczo to opowiadam, bo ja tak chcę, żebyście wy sami też tak przetwarzali i myśleli, żeby nie było tak, że ja wam wszystko na tacy daję. Te siedem kolorów. Wy znacie te kolory. Skąd znamy te kolory w ten sposób ułożone, te siedem kolorów? No jest to tęcza oczywiście. A czym jest tęcza? Tęcza jest to rozszczepienie światła widzialnego. Czyli do czego? Do czego pną się to węże? Do czego to prowadzi ten rozwój duchowy? No, do fiat lux, do niech stanie się światło, tak jak było napisane w Księdze Rodzaju. Idziemy do światła, do oświecenia. Fajnie jest przedstawiony, jeśli chodzi o kundalini, w sanskrycie ogólnie kundalini oznacza wąż skręcony w spiralę, czyli znowu mamy spiralę, wszystko się pokrywa jak zwykle, jak zwykle wszystko się zgadza. Fajnie jest pokazany na kundalini człowiek z takim czupurem na głowie kolorowym. To jest, słuchajcie, ta, ta czakra korony, która tak się otwiera. Fajnie. W alchemii nazywa się pawim ogonem, że to są te wszystkie kolory tęczy, że rozbłyska wszystkimi kolorami tęczy, ten czupur. Często jest pokazany w alchemii też ten pawi ogon w takiej kropli wody, dlatego że wiemy, że nie ma tęczy bez wody, musi być, żeby się pojawiła. Jeszcze taka ciekawostka mała. Zobaczcie, jak wygląda pryzmat. I to powinno już Wam powiedzieć, dlaczego tak często jest używany kształt trójkąta w okulcie, w okultyzmie. No słuchajcie, to może być jeden z wielu powodów oczywiście, ale jestem pewna, że jest, jest to ważny powód. Dlatego również w alchemii takim symbolem przejścia całego magnum opus, czyli wielkiej pracy, jest wąż, który pożera własny ogon. Czyli co? Czyli koniec tego ciągłego procesu odradzania się na ziemi w ciele. Koniec ciągłej tej drogi. Już jesteś uduchowiony, już jesteś boskością. I dlaczego jest jeden, a nie dwa? No bo nie ma dualizmu, jest jedność, łyżka nie istnieje, Neo. Również w starożytnym Egipcie faraonowie nosili węża na głowie, był to Ureusz.
No, wiadomo, jeden, a nie dwa, dlatego że uważano faraonów za istoty boskie. A czy faktycznie tak było? No, ciężko powiedzieć. Słowianie również mieli swoją gadzinę żmija. Było to ucieleśnienie władcy zaświatów Welesa i ten żmij tak się wylegiwał u stóp drzewa kosmicznego, zwanego również Axis Mundi, czyli oś wszechświata, wokół której miał być zbudowany cały wszechświat. Czyli tutaj mamy tak samo temat odrodzenia, temat zaświatów. Kiedy jesteśmy już przy drzewie, kiedy jesteśmy już przy wężu, no to przejdźmy może do tego biblijnego węża, który skusił Ewę. Co wiemy, co mówi Biblia Tysiąclecia w Księdze Rodzaju? O Księdze Rodzaju już dzisiaj mówiliśmy, kiedy mówiłam Wam o Fiat Lux, niech stanie się światło. No, Księga Tysiąclecia mówi, że Bóg stworzył i Adama, i Ewę, którzy żyli sobie w raju jak takie dzieci niewinne w złotej klatce. Nie znały wstydu, nie znały dobra i zła, ale było drzewa poznania dobra i zła, po którym się wspiął wąż. Wąż również jest przedstawiany w Biblii, no przynajmniej może nie w Biblii, ale w obrazach biblijnych jako kobieta. O tym się nie mówi, nie wiem czemu, no dla mnie to jest kobieta. No i by się zgadzało, słuchajcie, nawet. Wąż skusił i Ewę, potem Ewa skusiła Adama. Bóg ich wygonił za karę z raju, zachował się zupełnie jak zaborczy nastolatek na hormonach. Szczerze wam powiem, ten Bóg starotestamentowy to do mnie w ogóle nie przemawia. Ja nie wiem, dlaczego to tak zostało opisane, szczerze mówiąc. Czy wy w środku siebie czujecie tą boskość jako taką zaborczą, okrutną, jak się mnie nie słuchasz, to wypad? Nie mam pojęcia, no P R u dobrego nie ma. Mnie się nie podoba, mnie by nie, to nie kupił. Ja się tak śmieję, dlatego że ja wiem, że ja tak podejrzewam, że w Biblii po prostu, a na pewno w Starym Testamencie, to nie jest ten Bóg, o którym my mówimy Bóg, wiecie? Dla mnie to jest, była jakaś istota, ale, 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 ale. I teraz musiałam, widzicie, sama siebie musiałam zatrzymać, bo znowu patrzę z perspektywy szczura, a nie lecącego ptaka. Dlaczego? Dlatego, że na Biblię trzeba patrzeć jako na energię, a nie na ludzi, nie na postacie. Bo ja wiem, że niektórzy podejrzewają, że to może było o Anunnaki na przykład, czy innych jakichś istotach. Ale jeśli spojrzymy na to jak alchemicy, spojrzymy jak na energię, co jeśli? Co jeśli, słuchajcie, no do tego to musimy dwa razy odetchnąć, bo to będzie taka wiedza, że mózg się pali.
Bóg to była jakiś, jakiś Big Bang, to była jakaś energia światła, która wybuchła w przestrzeni. I przez to energię stworzyła się energia męska i żeńska. Energia żeńska to jest energia kreatywna i płodna, energia męska to jest energia logiczna. I te dwie energie wstąpiły w naszą galaktykę, czyli w tego węża. Węż, wąż to pamiętajmy, że jest woda, żywioł wody, a żeby powstało życie, żeby powstał człowiek, potrzebna jest woda. My się składamy w ilu? W dziewięćdziesięciu procentach prawie z wody. I wąż jest wtedy symbolem wody i nie ma żadnych postaci, które się złoszczą, które kuszą. A co jeśli? Teraz idziemy jeszcze głębiej, to już, to już w ogóle trzeba trzy razy odetchnąć. Co jeśli nie było Adama, Ewa, węża, Boga? Tylko była energia męska, Bóg, i energia żeńska, czyli wąż. Tak jak mówi to na przykład Kundalini, że Kundalini ma być odpowiednikiem żeńskim Boga. I te dwie energie się po prostu zbiły. Energia, żeń-, energia męska była to energia, która stworzyła planety, a energia żeńska, czyli ten wąż, to energia, która stworzyła życie. No słuchajcie, tu możemy podejrzewać. To jest tak wiedza, że możemy siedzieć osiem godzin przy herbatce i będziemy mieli dziesięć teorii i będziemy się domyślać. Teraz trochę zejdziemy na ziemię, żeby było trochę przyjemniej, żeby nam się mózg nie, mózgi nie popaliły od tej wiedzy. Taką ciekawostkę Wam pokażę. Axis Mundi, czyli też te drzewo życia, mówi się, że jest to miejsce, w którym rozpoczęło się życie, od którego Bóg, Stworzyciel, energia zaczęło tworzyć wszechświat. Zobaczcie, jak wygląda ludzka macica. No, jak na górze, tak i na dole. U człowieka również właśnie tam zaczyna się życie. Podsumowując, energia węża jest to energia życia tutaj na ziemi, reinkarnacji tutaj na ziemi. Wszystko, co ziemskie, jest związane z tą energią węża. Pytanie brzmi, czy to, że my w dzisiejszych czasach podchodzimy do tej energii jako do czegoś negatywnego, czy to chroni nas przed czymś złym? Czy może z drugiej strony jesteśmy trzymani w takiej złotej klatce, tak jak trochę ten Adam i Ewa w raju, którzy byli jak te dzieci, tacy niewinni, nie znali dobra i zła, byli bezpieczni, ale z drugiej strony się nie rozwijali. Słuchajcie, decyzja należy do nas. Wszyscy musimy zastanowić się nad tym tematem, dlatego że nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Nikt nie zna prawdy, wszyscy możemy myśleć, dyskutować na ten temat. Każdy będzie miał inną prawdę i wszystko będzie prawdą. Dziękuję Wam dzisiaj za dzisiejszy czas. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy temat. No i do usłyszenia wkrótce. Pa!